Dzisiaj bardzo wieje, więc jakby nic nie mówię. Muszę włączyć muzykę do pewnych ujęć, bo gadam na darmo. Nic nie słychać. Dzisiaj jesteśmy w swojej własnej miejscowości, na naszej... Schodzimy sobie już do dołu. Benia ostatnio zadała mi pytanie w komentarzu, czy chodząc po tych naszych wędrówkach, lasach, no, spotykamy śmieci. Ja osobiście na moich szlakach mniej lub więcej uczęszczanych nie widzę. Nie widzę śmieci. Śmieci gdzieś tam raz za czas są widoczne, kiedy jest silny wiatr i po prostu te śmieci gdzieś tam skądś przylecą. Natomiast tak ogólnie tutaj, gdzie ja mieszkam, mam takie spostrzeżenia, że ludzie nie wyrzucają śmieci po prostu na, w naturę. Spotykam oczywiście w moich wędrówkach miejsca, gdzie można wyrzucić śmieci i dużo jest informacji na temat tego, żeby zabrać śmieci ze sobą do domu. Ostatnio nasz syn nocował w namiocie i dostał Siatkę, do której no, miał wrzucać śmieci i po prostu przy śmieci przyniósł do domu. W przedszkolu również dzieci są tak skoncentrowane, kiedy chodzimy gdzieś tam po lasach, po różnych ścieżkach, jak tylko widzą gdzieś, że coś leży, to mówią, że ktoś gdzieś coś wyrzucił, że nie wolno, ikke lov. I zbieramy, zawsze mamy ze sobą jakiś worek na śmieci, bo też jemy zawsze często w naturze. I, i, i zbieramy. Więc dzieci też od młodych lat, że tak powiem, mają tą świadomość. Ale oczywiście zdarzają się też ludzie, którym ręka nie zadrży i po prostu pieprzną coś w trawę w lesie, czy, czy po prostu gdzieś nawet na chodniku. No i ptaszki ćwierkają, strumyczek szumi, naturalne dźwięki natury. To uwielbiam. Odpoczynek. Zeszłam z wysokich gór na niziny. Jest taka cisza, ptaszki ćwierkają, szum wody. Tylko ja i moja kanapka. Wspaniały odpoczynek. Obecna w Norwegii łączę się z mojej werandy. Zdążyliśmy wrócić przed deszczem z naszej wędrówki. Ponad osiem kilometrów nam zeszło, dlatego że najpierw wybraliśmy się w naszej miejscowości, w której mieszkamy, na naszą taką ulubioną górkę, z której jest fajny widok na Stavanger, na fiord. I stamtąd postanowiliśmy iść dalej na, na szlak, którym tak na dobrą sprawę jeszcze nigdy, odkąd mieszkamy na naszym, tutaj w naszej miejscowości piętnaście lat, nigdy nie byliśmy, dlatego że zawsze jechaliśmy autem tam pod tą naszą górkę, żeby, żeby, żeby dalej tam powędrować sobie. No i trzeba było jakby tą samą drogą wracać do auta, na parking. Natomiast dzisiaj postanowiliśmy sobie iść dalej szlakiem, czyli jakby oddaliliśmy się od naszego <laughs> parkingu i naszego auta i przez to y, mieliśmy bardzo, bardzo długą drogę do domu, bo musieliśmy jeszcze y, zrobić duże, duże koło i wrócić na parking po nasze auto. Ale to wszystko dla zdrowia. Popijam sobie w międzyczasie troszkę kawy, bo sobie zrobiłam po przyjściu. Oglądałam ostatnio na YouTubie pewną panią, nie wiem jak ten kanał się nazywa, wiem, że pani po pięćdziesiątce wyjechała za granicę, chyba do Niemiec i tam rozpoczęła nowe życie na emigracji. I ona opowiadała w ostatnim czasie, taki filmik mi właśnie YouTube polecił, o takim osamotnieniu za granicą. I tak sobie pomyślałam, że dzisiaj ym, ym, pada deszcz, nagle zrobiło się szaro i ponuro i tak sobie pomyślałam, że może ja na swoim kanale też już dawno nie opowiadałam y, takich emigracyjnych tematów, że może sobie dzisiaj też przysiądę i, i coś na ten temat opowiem. Ym, Miałam też taką rozmowę dzisiaj z mężem właśnie, bo raz za czas też tak podsumowujemy nasze lata tutaj, co nam wyszło, co nam nie wyszło, czy wszystko rzucamy i wracamy do Polski, czy, czy jakby, nie wiem, czy nigdy do tej Polski nie zjedziemy, bo już mamy jej potąd i takie różne nasze rozkminy. Ja sobie właśnie tak myślę w takich kategoriach, bo w tym roku będzie osiemnaście lat, kiedy, kiedy przyjechaliśmy do Norwegii, chyba z tego co pamiętam drugiego lipca. Zmarnowane życie za granicą, czy doświadczenia, które nas wzbogaciły. Nie lubię deszczu, który pada miesiącami, ale lubię odgłos kropli deszczu. I tak fajnie mi się siedzi tutaj na werandzie i w tle słyszę właśnie takie krople deszczu, które spadają. <laughs> Oczywiście moje życie za granicą nie mogę rozpatrywać w kategoriach zmarnowany czas, bo wydarzyło się zarówno dużo fajnych rzeczy, jak i ym, ym, część ym, no, takich niefajnych. Ym, ale jeżeli mogłabym powiedzieć coś w kategoriach zmarnowany czas, ym, to myślę, że zmarnowany czas, jeśli chodzi o takie relacje rodzinne, dlatego że jest to czas, który się zagubił przez te osiemnaście lat. Był on ograniczony, relacje takie rodzinne. Mieszkam w Norwegii osiemnaście lat, więc żyję w Norwegii osiemnaście lat, mieszkam, pracuję. Tutaj urodził się nasz syn, tutaj dzieci pokończyły szkołę.
No jeden syn dalej kontynuuje, więc jakby w kategoriach zmarnowany czas ja nie mogę tego rozpatrywać. Natomiast jeśli chodzi o takie relacje ludzkie, relacje rodzinne, to dla mnie ten czas poniekąd jest takim czasem właśnie straconym, zmarnionym, nigdy nie do odbudowania, dlatego że ja jestem człowiek rodzinny i wszystko to, co miałam w Polsce, zostało w Polsce. Do Norwegii przyjechaliśmy w jednym aucie i w bagażniku z rzeczami, które do tego auta się zmieściły, czyli jakieś kołdry, poduszki, jakieś, nie wiem, ze cztery talerze i tak dalej, i tak dalej. I zaczęła się y, nasza droga życiowa na obcej ziemi. Jak ona wyglądała, to ja w niektórych filmach już na ten temat gdzieś tam y, y, odkryłam się, y, poopowiadałam troszkę, jak wyglądała właśnie emigracja moimi y, oczami y, tutaj w Norwegii. W Polsce zostawiłam y, mieszkanie, y, które było pełne y, wspomnień, bo w tym mieszkaniu spędziłam praktycznie całe życie, moje dzieciństwo i częste wizyty w tym mieszkaniu, późniejsze, dlatego że to mieszkanie było moich dziadków, w którym później ja zamieszkałam, więc jakby to mieszkanie zostało sprzedane przed wyjazdem do Norwegii. W Polsce musiał zostać nasz ukochany piesek Tośka. Tośka poszła w dobre ręce, ale no, ona nie mogła z nami przyjechać do Norwegii, bo wtedy ciężko by było wynająć cokolwiek z psem. Ym, więc musiała zostać podjęta taka decyzja. W Polsce została moja praca, którą kochałam. W Polsce zostały moje ulice, ludzie, których znałam, z którymi fajnie było spotkać się na ulicy, zamienić dwa słowa, czy nie wiem, z jakąś panią w sklepie, w sklepie, do którego chodziłam od wielu lat. Ludzie, którzy mieszkają za granicą, to wiedzą, co mam na myśli. Po prostu ca- całe dotychczasowe swoje życie zostało w tyle. I zaczął się nowy okres na obcej ziemi, na emigracji.
Ja oglądając swoje filmy, które nagrywam, to zauważyłam, ym, nikt mi tego nigdy nie napisał, ale ja zauważyłam, że ym, mam problemy <laughs> z wysławianiem się po polsku. Dlatego, że ja na co dzień pracuję w języku y, norweskim. Oczywiście w domu mówimy w języku polskim, ale mm, tak jakby gdzieś ten język polski ym, zatrzymał się, nie jest używany, ten zasób słów y, być może nie jest y, y, używany tak, jak może byłby używany w Polsce. Ym, więc myślę, że język polski mi y, zubożał. Ym, Przyjechałam do kraju, który krajem jest no, dosyć surowym. Kocham norweską naturę, tą dziką przyrodę, mm, na, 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 na. Ale y, nie ulega wątpliwości, że w tym kraju ym, bardzo dużo pada deszczu, jest ciemno, jest wietrznie, jest mało słońca, a nawet jak ono jest, to y, nie grzeje tak bardzo mocno. Oczywiście, jeżeli mamy lato stulecia, no to jest inna sprawa, natomiast tak ogólnie to, to ja się w Norwegii nie wygrzewam za dużo. Kiedy ja na przykład słyszę, mm, jak mama nieraz mi pisze, że gdzieś tam jest y, urodziny, gdzieś tam sobie grillują, y, było cieplutko cały dzień i pod wieczór się tak fajnie chłodzi w Polsce, że jest ciepło, ale, mm, mm, y, ale tak fajnie się chłodzi. Natomiast tutaj w Norwegii mamy tak, że czasami jest właśnie słoneczko cały dzień, a pod wieczór jest mroźno, jest słońce, ale jest kurczę takie mroźne, y, że trzeba się cieplej ubrać. Więc ja w tych kategoriach takiej straty to mogę właśnie powiedzieć, że, że straciłam te lata, mój mąż też to właśnie mówi, mm, lata takiego wygrzania kości, takiej innej pogody, takich y, czterech pór y, roku. Oczywiście teraz y, zbliżają się święta y, wielkanocne. Przez te osiemnaście lat y, mieszkając w Norwegii, raz byliśmy na świętach wielkanocnych w Polsce. Y, na Boże Narodzenie nie byliśmy nigdy. Dwa razy nie udało nam się wyjechać. Y, to były takie, takie losowe, y, losowe przypadki, y, niezależne od nas, więc y, w kategoriach takich relacji rodzinnych, y, rodzina jest w Polsce, a my jesteśmy w Norwegii. No i tak. Tak jak już wspominałam, y, czasami mama gdzieś tam mi pisze y, latem, czy jak są różne okazje, że gdzieś tam jest urodziny w gościach, coś tam sobie dobrego jedzą. Czasami mi nawet przysyła zdjęcia talerza z ciastem, tak, żeby mi smaka zrobić.
To wtedy ja po prostu mam ochotę, nie wiem, na piechotę iść do tej Polski, tak? Posiedzieć sobie z kimś, po prostu pogrillować. Ja nie mówię o takich, nie wiem, nawiedzania kogoś, nie wiem, co weekend, ale, ale po prostu no, takie relacje, tak? Wpaść do mamy gdzieś tam, czy gdzieś tam odwiedzić jakichś wujków, czy jakąś koleżankę. Jeśli chodzi o tego typu relacje, no to nie ma. W Norwegii tego nie ma. Na emigracji przeżyłam kilka etapów, nie wiem, czy to jest gdzieś badania na ten temat, w każdym razie we mnie było kilka etapów. <laughs> Pierwszy etap życia na emigracji był taki, że trzeba było po prostu zakasać rękawy i na nowo układać sobie życie. Na ten temat mam już kilka filmów, więc jak ktoś jest zainteresowany, to sobie gdzieś tam może te filmy obejrzeć, posłuchać, jak to wyglądało. Nie było czasu na, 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 na myślenie o Polsce, o tęsknocie. Tęsknota przyszła potem, trwała wiele lat w moim przypadku. Tutaj w Norwegii można powiedzieć, ja to mówię śmiało, że ja wypłakałam całe Morze Północne łez. Jeśli chodzi o tęsknotę, o taki bunt, na, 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 na. I w tej chwili już po tych osiemnastu latach, te ostatnie może, nie wiem, dwa, trzy lata, to już czuję taki spokój w sobie, już jakby oswoiłam się z tym, że jest tak, a nie inaczej, że już tak to będzie. Jeżeli nie zjadę do Polski, no to tak będzie wyglądało dalej moje życie, że, że rodzina no niestety nie, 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 nie przeniesie się tutaj do mnie, że nie wiem, Norwegia nagle nie zmieni położenia geograficznego i nie będzie miała więcej słońca na przykład. Więc tak, że nie wiem, ludzie, których ja tutaj poznałam, jakby, nie wiem, nagle zmienią się i, i przypasują mi, po prostu jest już tak, jak jest i inaczej nie będzie. I, i jakby pogodzenie się z tym sprawiło, że poczułam taki spokój, nie szarpę się już <laughs> emocjonalnie. Odkryłam sobie właśnie to, że, że kocham norweską naturę, że ona mi daje dużo takiej energii, takiej siły, takiego spokoju też wewnętrznego. I jakby na tym się skupiłam i cieszę się tym, co mam tutaj. Cieszę się, że, no, że dzieci moje są zdrowe, że, że są szczęśliwe, że każdy sobie żyje gdzieś tam na, na swój sposób, że mam no, wspaniałą pracę. To był ym, y, ta przygoda z pracą w przedszkolu, no jest ym, no jednym z najpiękniejszych takich momentów moich tutaj na, na emigracji, bo jest to praca, którą po prostu pokochałam i, i jakby ja do tej pracy ym, biegnę na skrzydłach, tak? Ona mi też daje siłę i takiego kopa i jakby czerpę z niej bardzo dużo y, takiej pozytywnej energii. Ym, Więc ym, ta praca tutaj właśnie mi bardzo dużo dała. Ym, Mąż też jest szczęśliwy, poznał sobie tutaj właśnie też przyjaciół, ma swoją pracę, ma swoje życie, więc jakby y, mieszkanie, które powiedzmy straciłam w Polsce, zamieniłam na, na dom w Norwegii. Nie mam psa, nie mam Tośki, ale mam Karamela i Tulę. Więc jakby gdzieś tam te straty się na nowo odbudowały. Była dziura, coś w tą dziurę jakby weszło. Myślę, że <clears throat> dzisiaj zakończę już tą moją pogadankę na werandzie, bo robi się dosyć, dosyć chłodno. Pójdę sobie zrobić ciepłej herbatki i może zjem jakieś ciasteczko, bo mi się dzisiaj należy, bo, bo zrobiłam dużo <laughs> kilometrów. Dużo ruchu było. Życzę wszystkim fajnego tygodnia. Ja do pracy chodzę tylko poniedziałek i wtorek i od środy zaczynam wielkanocną przerwę świąteczną, która będzie trwała do po świętach, do wtorku. Także na dzisiaj dziękuję. Dziękuję za każdą subskrypcję, za każdy komentarz, za każde wejście, kciuki do góry. I dziękuję za to, że, że, że mam tutaj społeczność, która no, przychodzi do mnie i, i gdzieś tam znajduje coś dla siebie. Dziękuję.